Witajcie, witajcie, to znowu ja, GóralGra, i witam was w kolejnym odcinku z gry Portal. Witam was po Sylwestrze, co prawda. Nie było odcinków z tego powodu, że troszkę uszkodziłem sobie rękę, ale mam nadzieję, że jakoś dam radę sobie poradzić, bo niestety jest to prawa ręka, czyli ta, na której mam myszkę.
Now that you are in control of both portals, this next test could take a very, very long time. If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
Dobrze, bo pomiędzy tymi tekstami, które one, oni mówią, to nie będę dużo mówił, gdyż ona, można powiedzieć, troszkę mi przeszkadza w tym wszystkim. Dobra, teraz tak. To wypuszcza tam kulę, czyli kula musi się znaleźć tam, żeby to wszystko się uruchomiło. Dobra, już myślę, że chyba wszystko rozumiem. Czyli tak, czyli tu by musiał być jeden portal, tu by musiał być drugi portal. Okej. Aha, i to się... Aha, czyli tak. Czyli tak, mogę tu zrobić mogę jeden portal, tu mogę zrobić drugi portal. I teraz... Okej. Mam to, tylko że czekajcie. Co ja z tym mogę zrobić? Czyli mi się wydaje, że to jest chyba na środku. Czyli mógłbym to, mógłbym to puścić, dzięki czemu będzie nam to działało. Tylko że pytanie, pytanie jest, gdzie jest druga kostka? Czekajcie, sprawdzę. Dobra, czyli to nam otwarło, czyli gdzieś musi być druga kostka. Aha, druga kostka jest tam. Dobra, to teraz tak. Ale skoro... Ha. Jeżeli tą kostkę wezmę stąd, czyli wywalam je tu, Aha, tylko... A nie, no przejdę też, przejdę, okej. No i teraz yy, zrobimy sobie tam portal. I tu portal. Ajajaj, nie trafiłem. Czemu? I zrobimy sobie tu portal. Okej. Jest, dobra, mamy to.
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you. When the testing is over, you will be missed.
Po zakończeniu ostatniego testu będziemy za tobą tęsknić. Okej. I teraz co? Czternasty poziom. Aha, czyli kostka, kulka. Aha, nie możemy dotykać ziemi i musimy wykorzystać pęd.
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues. No further
Wiecie co, ja mogę, może ten, przyciszę troszkę dźwięk, nie wiem. Muzykę może bym zostawił, ale... Okej.
compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject.
Aha, tak. Dobra, daj mi się rozglądnąć, kobieto. Te drzwi nam otwierają tutaj bramkę. Nie wiem, ale czekajcie, czy tam jest wyjście? Czy tam się musimy dostać? To po co są tamte drzwi? Hmm. O, co to? Aha, schody nam się robią. Hmm. Czyli tu musi wpaść kulka, ale skąd ta kulka tu ma wpaść? Aha, i teraz co? Tutaj nie postawię nigdzie portalu. Aha, chyba żeby wykorzystał pęd. Jakby zrobił tak. Okej, to zadziałało. Aha, i teraz nagle się nam schody otworzyły. Wcześniej podchodziłem, to się nie otwierały. Dobra, to teraz tak. To będziemy mieć otwarte.
Tylko że... Tylko że właśnie, to wiecie co, ja sobie może zrobię tak. Tu postawię portal pomarańczowy nad kółeczkiem. No i teraz myślę, że trzeba będzie poszukać, e, e, poszukać tej kulki. Tam już widzę kulkę. To czekajcie. Tam jest jaki portal? Aha. I to źle zrobiłem. Tam bym musiał mieć portal ten. Teraz jak ten wypuści kulkę. O, nie, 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 nie. Kulka by musiała... Czekajcie. Dobra. <clears throat> Mniej więcej wiem, o co chodzi już. Tylko muszę pomyśleć. A właśnie, przecież ja mogę postawić sobie portal tam i po prostu poczekać na kulkę. Ja sobie po prostu potem wrócę tędy. Tylko żeby... Jak to zrobić? Może postawmy sobie tutaj niebieski portal. Muszę o tym pamiętać, że tu jest niebieski portal. Kurde, że tu nie ma shifta. Da się radę skakać, ale nie ma, nie ma szybkiego biegania. To jest troszkę... Dobra, tam stawiałem niebieski portal, tak? Eee, czyli tam bym musiał postawić portal pomarańczowy. Wkurza mnie to wszystko z tym bieganiem, no ale niestety. Ale już będziemy teraz po drugiej stronie i dzięki temu... Aha, i dlatego schody się chyba przez to, że ja włączyłem tą kulkę tam? Nie wiem. Mniejsza z tym. <clears throat> Dobra, i teraz tak. Tym portalem nie muszę wracać.
W sumie, w sumie muszę wracać, ale mogę zrobić... A, przez portal się nie da rady. Więc musiałbym zrobić... Czekajcie. Musiałbym zrobić tak. To wyleci, ok. I gdzie jesteśmy? Aha, czekajcie, nie, nie rozumiem. Znowu coś pomyliłem. A, bo teraz mamy tu portal. To czekajcie. Yy, dobra. Czyli... Czyli byśmy musieli wziąć pomarańczowy portal. Tam dać. No kiedy się ta kulka rozwali? Bo ona mnie znowu zabije. I wtedy niebieski portal bym musiał zostawić. Ha. Nie chce się menda rozwalić. Jasny gwint. Czekajcie, ja to muszę inaczej wykombinować. Hmm. No tam by był dobry portal, ale ja myślę, że wezmę ze sobą teraz obydwa portale i jakoś sobie poradzę z tym, tylko jak. Bo to jest czasówka, z tego co widzę. To się zanurza i to się podnosi po, po jakimś czasie. Więc... O, widzicie, już się podniosło. O, i teraz mógłbym skoczyć, przeskoczyć tam, pyk, pyk, pyk. Więc ja bym sobie zrobił tak, żeby potem nie skakać może. Zrobię sobie portal tu i tu, przejdę sobie bezpiecznie. Tylko że teraz... Czyli tak, czyli tu mamy pomarańczowy portal.
Niebieski i pomarańczowy. Dobra, i teraz tak. Pomarańczowy zostaje, niebieski będę mógł wykorzystać tam. Ok. Myślę, że to będzie dobrze, czyli pomarańczowy mamy tam, gdzie kulka leci. I teraz wystarczy tam kliknąć niebieski i będzie nam wszystko działało. No. I leci.
Very, very good. A complimentary victory lift has been activated in the main chamber.
Dobrze, dobrze, dobrze. Troszkę nam to zajęło. No ale jak widzicie, już są coraz bardziej trudniejsze, złożone te testy. Ale gra spoko. No i też widzę, że y, podoba wam się seria, bo pierwszy odcinek było chyba czterdzieści wyświetleń, więc dla mnie to jest coś wow. <laughs> Nie, nie żebym się jakoś tam podniecał czy coś, no ale, ale dziękuję za to, że, że tak fajnie, żeście tą grę przyjęli. Mam nadzieję, że następne odcinki też się będą wam podobać.
The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants.
Dobra. piętnasty, piętnasty poziom, czyli tak, kulka znowu jest, nie możemy się zanurzyć w pełni.
Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test. Thank you for helping us help you help us all.
Dobra, dobra. Eee, I co teraz? Antonio Banderas. My musimy tam przejść. Mhm. Użyj pędu, czyli tak wychodzi na to, jakbym musiał użyć pędu. A, jest tu rzeczywiście. Czyli musielibyśmy zrobić tak. Tak. Okej, trafiłem nawet. W miarę się to zgodziło, ale... Aha, bo wtedy portale znikają, jak przez tą ścianę przelatuję. Dobra. <clears throat> O. Dobra, i teraz tak. Co my tu mamy? No nie wydaje się to jakieś zbyt trudne, mi się wydaje. Kulkę trzeba przetransportować tutaj. Jeżeli postawię portal i przejdę... Aha, portal automatycznie znika. Wiem, o co chodzi. Muszę otworzyć to tutaj.
Aha, wiem, o co chodzi. I teraz... No mógłbym to spróbować teraz zrobić. Nie, źle. Czekajcie. Może jak powstanie nowa kulka. Dobra, ona strzeliła. Teraz będzie nowa kulka. Zróbmy tak i tak. Dobra. Mamy to w jednym pomieszczeniu. I teraz tak. Dobra, okej. I teraz jak będzie wracała, przeleci przez portal. Nie, źle to zrobiłem. Źle to zrobiłem. Jeszcze raz. Niebieski, pomarańczowy. Aha, tylko że mi to się zablokuje wtedy. Czekajcie. A, i teraz mamy kulkę w środku. A jednak nie mamy. <clears throat> Czekajcie, bo to był... To był dobry pomysł. Hmm. Czekajcie, to jest tak. To był dobry pomysł, żeby puścić portal, bym jeden otworzył tu, a drugi tu. Aha, czy, czy ja bym musiał szybko zrobić to wejść? Leci. Kurde. Okej, mamy to. Udało się. No, trzeba było to szybko zrobić, rzeczywiście.
I czekajcie, co to jest, to jest dalej? A i tam jest znowu. Czyli znowu bym musiał wykorzystać pęd. Okej. Tu co jest? Aha, na tej ziemi nie możemy kłaść. Hmm. Ale możemy otworzyć tu i zrobić tak. Ale to jest za mały pęd. A my przecież nie możemy strzelić, ale... Aha, tutaj też nie możemy zrobić. Hmm. Co tu zrobić teraz? No jakby się dało radę... A, teraz już chyba wiem, o co chodzi. Zróbmy tak, tak jak przedtem, tutaj my pomarańczowy. I tu jak będziemy lecieć, tu musimy gdzieś zrobić portal szybko pod naszymi nogami, na przykład pomarańczowy musi być tak samo. Nie, kurde, nie zdążyłem. Ale, ale już wiemy chyba, o co chodzi. Musimy zrobić taki pęd. O, i teraz tu jakbym kliknął, to bym miał jeszcze szyb, szyb, większą szybkość i pewnie bym przeleciał na drugą stronę. Trzeba to wykorzystać. No, tak jak mówię, szkoda, że tu nie ma biegu, bo tak to bym sobie mógł biec i pyk, nie? A tak to trochę dupa. Dobra, czyli to będzie działało. Czyli muszę dopamiętać o tym, żeby ładnie wskoczyć i ładnie przycelować. Ajajaj, znowu nie trafiłem. Ach, Boże święty, zrobisz to? Jest! Okej, jesteśmy. Więc teraz co? Teraz będzie chyba to samo. Aha, musimy włączyć chyba to. Ale jak to włączyć? Jak to nie działa? Żeby włączyć, to tam musi dojść prąd. Aha. Czekajcie, to coś już wykombinowałem chyba. Jakbym zrobił tutaj portal i tu, A nie, czyli tu musi być gdzieś. Tak jest. Czekajcie, bo teraz tak. Jak ta kulka tu leci? Dobra, ona się tutaj rozwaliła. Leci nowa. Tu, tu, tu i wraca. Czyli tu by musiał być portal. Tu? Nie, nie tak. A jakby dał tu portal? Spróbujmy dać tu. No i jest, działa. Aktywowaliśmy. Mm, dobra, czyli tak. Czyli teraz, co teraz? Yy, teraz by pasowało. Tu nie mamy żadnego wyjścia. Nie. Czyli też musiałbym mieć ten. A tam nie dam rady strzelić. No okej, to chyba wiem, o co chodzi. Tam zróbmy portal i gdzieś tu. Okej. Hmm. Czekajcie. Teraz tak. Ja widzę teraz, jak jadą te, wchodzę pomarańczowym i tym tam sobie może zrobię, nie wiem, czy to będzie dobre rozwiązanie, czy nie. Ale tu się nie da rady przeskakiwać, bo to jest za duża odległość. Ok, i teraz wracamy. Możemy tu portal zrobić, zrobić tak. O, że świetnie.
Dobra, to tak. Ty żebyś se ten, to se tam gdzieś goń. Aha, czyli to są automatyczne. Aha, czyli to jest dwójka. Aha. To już chyba wiem, o co chodzi. Ha, ale czekajcie, jak to zrobić szybko. To jest na czas, z tego co widzę. I to są dwie bramy, pewnie tam jest ta, tam jest jeden włącznik. Tu mamy od drugiej bramy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziesięć sekund wychodzi na to. Dziesięć sekund. Hmm. Mogę zrobić tak i tak. Mogę włączyć jedynkę, dwójkę. Kurde! <clears throat> Ale to był dobry plan. Czekajcie. Ja to zrobię jeszcze inaczej. Ja sobie postawię portale jak najbliżej tych przycisków. Tak, żebym mógł, tak, żebym mógł wejść i wyjść. No, skomplikowane trochę. I teraz tak, jaki tam postawię portal niebieski? To tu damy sobie pomarańczowy. I teraz tak. Klikamy jedynkę, dwójkę, tu portal i tam portal.
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for Girls?
Jest!
It's true.
No, mam nadzieję, że to już będzie wyjście. Tak jest. A skoro wyjście, to myślę, że taki trzydziestominutowy prawie odcinek wam się spodoba, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Możecie zostawić łapki, napisać coś w komentarzach, czy wam się podoba ta gra, czy nie. Jak dla mnie super zagadki i tak dalej. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!